Witajcie, witajcie bracia i siostry. Dzisiaj jest poniedziałek, kolejne antidotum. Słuchajcie, tu się tyle dzieje. Ja w ogóle dzisiaj, jeżeli plan wypali i będę całkiem zdrowy, bo nagrywając to czuję, że jeszcze coś mnie tutaj trzyma, yy, powinienem być już nad Morskim Okiem i tam mamy zacząć dzisiaj trzydniowe szkolenie taternicze. Czy się uda, to nie wiem. Znaczy ekipa będzie, ale ja cały czas czuję, że się jeszcze pocę. To nie jest rozsądne może, żeby iść. Ale wszystko w rękach Boga. Też jestem wolny. Może Bóg nie chce, żebym to robił, żebym ten czas poświęcił na coś innego i oczywiście jestem z tym zgodny. Nie ma we mnie, wiecie, bo to nie było jakieś moje największe marzenie w życiu, to tak jak lecieć Boeingiem, tak? Bez tego można żyć, jak nie będę w kabinie, czy jak nie poprowadzę szybowca i tak dalej. Dzisiaj mamy pierwsze czytanie z Daniela z dziewiątego rozdziału. W sumie krótkie, znaczy jeśli chodzi o ilość wersetów, bo dwa, ale tak naprawdę to bardzo długie. A nie, przepraszam, to jest sześć wersetów. Nie, no to jest takie krótkie. O Panie Boże mój wielki i straszliwy, który dochowujesz wiernie przymierza tym, co, co Ciebie kochają i przestrzegają Twoich przykazań. Zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość, zbuntowaliśmy się, odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całej ludności kraju. U Ciebie, Panie, sprawiedliwość, u nas wstyd na twarzach, jak to jest dziś u nas, mieszkańców Judy i Jerozolimy i całego Izraela, u bliskich i dalekich we wszystkich krajach, dokąd ich wypędziłeś z powodu niewierności, jaką Ci okazali. Panie, wstyd na naszych twarzach, naszych królów i naszych przywódców i naszych ojców, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie, ale Pan Bóg nasz jest miłosierny i okazuje łaskawość, mimo że zbuntowaliśmy się przeciw Niemu i nie usłuchaliśmy głosu Pana, Boga naszego, by postępować według wskazań, które nam dał przez swoje sługi proroków. Słuchajcie, no w ogóle ta księga Daniela jest taką mocną księgą i też Daniel jest takim mocnym prorokiem i te początki znacie jego, to jak oni zostali podczas przesiedlenia, zostali wzięci w niewolę babilońską i tam było tych czterech młodzieńców, Szadrach, Meszach, Abednego, no i, no i oczywiście Daniel, nadano im tam nowe imiona i oni tam jedli ten, ten post Daniela mieli, pamiętacie. Ale chodzi o to teraz, że lud Izraela jest w tej niewoli, bo, no bo właśnie pogrzeszył. I teraz Daniel jako młodzieniec, jako bardzo młody człowiek, ale znający Boga, opisuje to i on to mówi, my, to my zgrzeszyliśmy, Panie, przeciwko Tobie, to my ponosimy y, tą karę. To też jest opis w Księdze Daniela tego, pamiętacie, tego wielkiego pieca rozgrzanego, gdzie ich wrzucają za niepokłonienie się bożkom, tak, czy za wierność Panu Bogu. No bardzo lubię ten fragment, jak ten Bóg w płomieniach się przechadza. O co tu chodzi? Chodzi o to, że, że Bóg jest absolutnie święty i absolutnie wielki i, i absolutnie chce dla człowieka dobra. No ale mówi, co ma ten człowiek czynić i, i jak słuchać głosu Bożego. I gdy człowiek tego nie słucha, no to po prostu sam się przekreśla, sam odchodzi od, od Bożego planu, tego planu pełnego pokoju, a nie zguby. Człowiek sam na sobie ponosi karę za nieposłuszeństwo, nie? I teraz zobaczcie, ja, ja też powiem wam teraz ze dwie czy trzy ostatnie noce, no dziwię się, że nie umiem wyjść z tego, z tej choroby. Oczywiście tłumaczę sobie to też tym, że no, gdybym grzecznie leżał w łóżku i się pocił, to bym wyszedł, a, a ja to tak, to tu do, do Lesznowoli, to tutaj do Zakopanego, bo tu trzeba rekolekcję, tu trzeba rekolekcję, tu parę spraw poogarniać, tu ludzie przyszli, tu to, tutaj zakupy, tu coś. I generalnie y, cały czas nie robię tego, co powinienem, nie? Powinienem <laughs> leżeć i zdrowieć. Wiemy, że y, temu leżeniu, y, czy zdrowieniu musi towarzyszyć leżenie i odpoczynek. No i tego gdzieś tutaj po prostu u mnie nie ma. Ale też Bogu cały czas oddaję, Panie Boże, czy to nie jest przypadkiem Bożek, czy to nie jest tak, że, że, że ten Mont Blanc i to całe wejście jest dla mnie, bo dla kogoś innego jak najbardziej, może w życiu jest potrzebne, nie? Ale ja sam, jedyne co, no to warto, bo radykalnie wszedłem na nowo na keto i schudłem już cztery kilogramy i, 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 i widzę, że dobrze to idzie, bo w ogóle głodny nie jestem, dobrze się czuję w tym wszystkim. No. Dobra, tak wam tylko się dzielę też, żebyście wiedzieli, ja też przeżywam problemy. Nie mam jasnego słowa, jasnego przesłania od Boga, ale też żebyście wiedzieli, jak mówię, marzenia marzeniami, ale Panie Boże, Twoja wola ponad moje marzenia. Jeżeli mam nie wchodzić, nie ma żadnego problemu. Wystarczy mi to, że byłem dwa razy na Rysach, tak, ja w ogóle nie muszę chodzić po górach, a jeżeli, no to, to, to kogoś zaprowadzając, uwielbiać Ciebie, bo, bo jesteś Bogiem wartym tego. Oczywiście też wiem, że Bóg może teraz całkowicie, że dzisiaj może całkowite uzdrowienie na mnie przyjść i rano mogę się obudzić zupełnie zdrowy, bez grama potu, w pełni sił i mogę na to szkolenie pojechać i pewnie wielu nowych, mądrych rzeczy się nauczyć, potrzebnych, przydatnych w górach. Dobra, to tyle z tego fragmentu, więc y, słuchanie głosu Boga, bo gdy nie będę słuchał głosu, mogę się wykrzaczyć. I pamiętacie, we wczorajszym antidotum tak mocno podkreślałem ten, Ten głos Boży, nie? Że my jako dzieci mamy prawo słyszeć. Ja też proszę Boga, bym ja tutaj jasno usłyszał. Już poprosiłem ludzi o modlitwę, już parę słów do mnie wróciło. Nie ma takiego jednego głosu, który by mówił jedną rzecz, dlatego jeszcze ten proces rozeznawania trwa we mnie oczywiście. Ale żebyście też wiedzieli, uczę się pełnej wolności, nie? Świętym mogę być w tym pokoju, nigdy z niego nie wychodząc, nie muszę pojawiać się na Mont Blancu, a wolę Bożą, Bożą mogę wypełnić i tam, i tu, a ja oczywiście chcę ją wypełnić. Amen. Psalm, który na dzisiaj mamy, to jest siedemdziesiąty dziewiąty. Nie czyń nam, Panie, według naszych grzechów. No i tu jest ważna prawda, tak jak Daniel też. On nie mówi, oni zgrzeszyli. Daniel nie mówi, że oni inni ludzie. On to bierze do siebie. Czy wiecznie będziesz się gniewał? Nie pamiętaj nam win przodków naszych. Niech szybko nas spotka Twoje zmiłowanie, gdyż bardzo jesteśmy słabi. No i tak naprawdę Daniel ponosi skutki grzechów swoich przodków, jeżeli o tym mamy tutaj teraz powiedzieć. No i on mówi, jak długo będziesz się gniewał, że Panie, może Twój gniew się już zakończy, tak? Nie pamiętaj nam win naszych przodków, ale skoro tak pisze, co prawda pisze to Dawid, ale on też wie o tym, że Bóg może nie pamiętać, że Bóg nie chce pamiętać, nie? Znowuż mamy ten taki element człowieka, który zna Boga w tym, co pisze. Niech szybko nas spotka Twoje zmiłowanie. Amen. Ja też, Panie, chcę szybko Twojego zmiłowania, gdyż bardzo jesteśmy słabi. Teraz czuję się słaby, Panie, potrzebuję Twojej mocy. Wspomóż nas, Boże, nasz Zbawco, dla chwały Twego imienia. Wyzwól nas i odpuść nam grzechy przez wzgląd na swoje imię. Amen. Wspomóż nas, tak, Zbawco, to w Tobie zbawienie, nie we mnie, to Ty mnie zbawiasz, nie ja się zbawiam. I mówi, dla chwały Twego imienia. Przecież jak Ty mnie wybawisz z ręki, to Twoje imię będzie błogosławione przeze mnie, nie? Taki fajny, fajny tekścik. I odpuść nam grzechy przez wzgląd na swoje imię, tak? No bo Ty jesteś Bogiem miłosiernym. Odpuść nam, przepraszam, Panie, że ja popełniałem błędy. Niech jęk pojmanych dojdzie do Ciebie i mocą Twego ramienia ocal śmier- na śmierć skazanych. My zaś lud Twój i owce Twojej trzody będziemy wielbić Ciebie na wieki i przez pokolenia głosić Twoją chwałę. Amen, alleluja. My będziemy głosić. Zobaczcie, my z Sylwią, nie na ile umiemy, codziennie staramy się głosić chwałę Bożą, czy to na rekolekcjach, czy na miejscu. I nie powiem, że ta nasza misja jest jakaś nie wiadomo jaka. Jesteśmy jakoś nie wiadomo jak znani, nie, nie mamy czasu napisać książki, jak już tam, wiecie, wiele rzeczy może nas omija. Ale, ale widzę, jaki to ma piękny wpływ na losy i życie ludzi i przez to, że tą Ewangelią chyba w prosty sposób docieramy do człowieka, to, to widzę, że życie człowieka zaczyna się zmieniać, nie? I tu ja też tak się czuję. My zaś lud Twój i owce Twoje trzody będziemy wielbić Ciebie na wieki i przez pokolenia głosić Twoją chwałę. Amen. Jest plan, że w przyszłą niedzielę będziemy Boga wielbić daleko z Rzeszowa, bo Elbląg, Elbląg, słuchajcie, to tam wiecie, już koło Trójmiasta, na północy nad morzem. Jedziemy tam z zespołem Zanim Uwielbienie. Ostatnio próby robiliśmy, by wielbić Boga, by oddawać Jemu chwałę, należną chwałę i cześć. I bardzo mnie to cieszy, że tam właśnie jedziemy. Nigdy w tej parafii nie byliśmy i będziemy tam teraz opiewać Bożą chwałę. Więc jak ktoś jest z pobliża, zapraszamy. Szczegóły będą na Facebooku oczywiście. I chwała. Chcę wielbić Pana. Czy ty masz takie nastawienie, bracie i siostry? Czy chcesz, żeby twoje życie chwaliło i wielbiło Pana? Ja tak chcę. Aklamacja dzisiaj z Jana z szóstego rozdziału. Słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem. Ty masz słowa życia wiecznego. Słuchajcie, ważne to jest, bo ten szósty rozdział Jana to jest ten rozdział za, o, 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 o Eucharystii, o, o, o mięsie, jak Jezus mówi, że kto spożywa moje ciało, tam sars, słowo greckie, nie? Kto spożywa moje ciało. I oto są kłótnie w tych kościołach chrześcijańskich, na ile Jezus <clears throat> mówił o swoim ciele, a na ile to miała być przenośnia. Tam jest użyte słowo mięso, no więc mięso nie może być słowem, bo logos byłoby słowem. Ale też w tym samym fragmencie mamy słowa Twoje, Panie, są duchem i życiem, Ty masz słowa życia wiecznego. Czyli cały czas ta podpowiedź Kościoła, Ty nakieruj się na słowo. I widzimy, są kościoły, które nie mają Eucharystii chrześcijańskiej, no ale mają słowo. Przynajmniej tą część przeczytały poważnie, że bez słowa no nie da się poznać Pana Boga. A, a, a co do Eucharystii, to i tak widzę, że bardzo dużo protestanckich kościołów dochodzi do tego miejsca, że potrzebne jest spożywanie ciała i krwi pańskiej, która nas wyzwala, uwalnia, wydoskonala, uświęca. Amen. No i mamy z Łukasza Ewangelię, szósty rozdział, trzydzieści sześć do trzydziestu ośmiu. Tu jest krótki fragment, trzy wersety. Jezus powiedział do swoich uczniów: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni, nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Amen. To jest taka piękna, dobra nowina yy, z elementu nauczania Pana Jezusa. Nie? Zobaczcie, on mówi tak, do czego nas zachęca? Jezus powiedział do swoich uczniów, czyli do tych, którzy zdeklarowali się, chcemy iść za Tobą.
Bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz jest miłosierny. Tu nawiązanie i do psalmu, i do pierwszego czytania, nie? Że Panie, bądź dla nas miłosierny, ulituj się nad nami, wybacz nam, nie? Ale teraz mówi Jezus, wy też takimi bądźcie względem tych, którzy was skrzywdzą, przeciwko wam zawinią. Bądźcie miłosierni. Nie sądźcie, nie będziecie sądzeni. Nie osądzaj człowieka. To skazania na górze, nie? Fragment. Nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Zobaczcie, ile ludzi dzisiaj w kościele potrafi jedni na drugich jad wylewają, nie? Że potrafią potępiać się, nie? To nie są uczniowie Chrystusa. To nie są uczniowie Chrystusa, dlatego yy, no, wszelki osąd już w ogóle publicznie wydawać. Nie, nie, nie. To spotkaj się w cztery oczy, jak naucza słowo, nie? Nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Potem dalej, odpuszczajcie, będzie wam odpuszczone. <clears throat> Czyli pokazuje, czego nie robić, ale teraz pokazuje Jezus dalej, co robić. Dawajcie, będzie wam dane. Miarę dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią za nadrzawarze. Odmierzą wam, bowiem taką miarą, w jaką wymierzycie. I wiecie co? I dla mnie jest to taka niesamowita podpowiedź, że my może dlatego doświadczamy takiego błogosławieństwa teraz, bo Bóg między innymi przez lata widział naszą wierność też także w dawaniu, tam gdzie trzeba było dać siebie. To nie zawsze były pieniądze, bo myśmy nie zawsze je mieli, nie? Ale czas, wysiłek, zaangażowanie na maksa, niedospane noce i tak dalej, żeby słowo mogło być głoszone, żeby to słowo mogło się poszerzać. A gdy Bóg też poprawił naszą sytuację materialną, to i ty, też my, na ile umiemy, staramy się. To nie powiem, że nam wszystko wychodzi i do każdego nie przyjdziemy z pomocą, bo po prostu no nie, nie mamy aż takich zasobów. Ale Bóg to po prostu poszerza. A dzięki wam i Antidotum, pamiętacie, ilu osobom udało się pomóc. Ostatnio u nas była Agnieszka, ta, której kupiliśmy, pamiętacie, auto, ona samotnie wychowuje trójkę niepełnosprawnych dzieci. Agnieszka była i tak widać, jak fajnie, jak mówi, mogą podróżować, te dzieci mają komfort, cieszą się, ona jako matka ma komfort. No piękna to historia, nie? Czy, czy ten dom dziecka, który otrzymał samochód dzięki waszej hojności, czy, czy ta rodzina z dwójką niepełnosprawnych dzieci na wózkach, którzy też otrzymali samochód z najazdem, nie? No dzięki waszej hojności, czy osoby, którym udało się kiedyś dom odbudować, pomóc w wielu tam rzeczach, wyremontować wielu ludziom, to tam już nawet nie podajemy chyba tego w Antidotum. No udało się wiele rzeczy zrobić. Dlaczego? Bo Bóg taki jest. Bo Bóg taki jest. Jeżeli ty dzisiaj nie masz nędzy, bracie, siostro, to pomyśl, gdzie ty możesz komuś pomóc. A jeżeli ty masz nędzę dzisiaj, to pomóż, jak w inny sposób możesz być darem dla drugiego człowieka. Amen.
Jezu, Ty podnosisz standardy chrześcijaństwa, ale dziękuję Ci, że je ciągle podnosisz, bo one cały czas pokazują, że jest wiele do zrobienia. I ucz mnie życia według Twoich przepisów. Ucz, by też moje serce nie stało się egoistyczne, zamknięte na swoje jakieś tam zacianki. Ale żebym, Panie, był hojny i uwalniał Twoje błogosławieństwo dla innych. I Tobie, Jezu, wszelka chwała i wszelka cześć na wieki wieków. Amen. <coughs> Kochani, przepraszam, muszę kończyć, bo my lecimy na, na Eucharystię teraz niedzielną, więc y, też się pomódlcie za nas. Y, od, o, ten, ten szczyt też wam oddaję, pomódlcie się za mnie. Jak mam być zdrowy, chcę być zdrowy, a jak mam jeszcze poleżeć, to bardzo to lubię, tylko żebym na to czas znalazł. I chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze, na wieki wieków. Amen. Bożej, pięknej, cudownej, świętej niedzieli. Pa!
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.